Nazywam się Michał Raj, znajdujemy się w miejscowości Miechów-Charsznica w powiecie miechowskim. Znajdujemy się na polu kapusty odmiany Report. Gospodaruję w obszarze trzydziestu pięciu hektarach. Obszar kapusty, jaką sadzę, to blisko dziesięć hektarów. Reszta to ogórek oraz zboża. Na znajdującym się za mną polu yy, znajduje się odmiana Report, zaprawiona w technologii Verimark, zasadzona w zagęszczeniu około dwudziestu sześciu tysięcy sztuk nasion na roślin na hektar. Kapusta została wysadzona dwudziestego maja. Rozsada, która została wysadzona, została wyprodukowana całkowicie w moim gospodarstwie oraz zaprawiona przeze mnie własnoręcznie Verimarkiem.
Jesteśmy na plantacji produkcyjnej kapusty z przeznaczeniem na zbiór przemysłowy pod kwaszenie. Tutaj na tym polu, dzięki zaangażowaniu gospodarza, pana Michała, jak również we współpracy z naszymi partnerami, z którymi tutaj ustaliliśmy strategię nawożenia i ochrony, podejmujemy próbę ustanowienia rekordu plonu. Rekordu plonu w bardzo niełatwym roku dla kapusty, przy jednoczesnym zachowaniu najwyższych parametrów jakościowych.
Jesteśmy w rejonie Polski Południowej, a jak wiemy, suma opadów w tym sezonie była bardzo intensywna. Wiele plantacji było zalanych kilkakrotnie, po kilkukrotnych gradobiciach. Pogoda oczywiście wpłynęła między innymi na nasilenie wielu chorób i grzybowych, i bakteryjnych. Odmiana Report, która wyróżnia się odpornością na niektóre rasy kiły na tym polu. Tutaj, tak jak rozmawialiśmy z gospodarzem, kiła występowała. Pakiet odporności w tej odmianie sprawdza się, bo tutaj objawów nie zaobserwowaliśmy. Główki też tej odmiany, one są bardzo wyrównane, także sumaryczny ten plon ogólny z Reporta jest wysoki, co oczywiście też monitują producenci z innych rejonów.
Ochrona insektycydowa zastosowana na tej plantacji opierała się na zastosowaniu preparatu Verimark. Rozsada wysadzona dwudziestego maja, zaprawiona tym preparatem, chroniła nam plantację przez kolejne pięć tygodni. Zastosowanie preparatu Verimark bezpośrednio wpływa również na jakość zbieranej kapusty, ponieważ plantacja chroniona jest kompleksowo przeciwko wielu szkodnikom, nie tylko przeciwko śmietce.
Kluczowe w ochronie warzyw kapustnych jest przemienność stosowania środków. I u mnie zastosowałem Verimark, następnie naprzemiennie został zastosowany inny pyretroid, kolejno zastosowałem Benevia.
Dzień dobry. Kapusta biała głowiasta, jak większość upraw krzyżowych, jest, jest atakowana przez szereg szkodników, praktycznie z prawie ze wszystkich rzędów owadzich. Zaczynając od muchówek, tak jak na przykład śmietka kapuściana, poprzez chrząszcze, tak jak pchełki czy chowacze, pluskwiaki równoskrzydłe, mącznik warzywny, mszyce oraz wciornastki, a kończąc na motylach, których szkodliwym stadium są gąsienice, które wyrządzają ogromne szkody. I tutaj należą między innymi tantniś krzyżowiaczek, błyszczka jarzynówka, bielinki, piętnówka i rolnice. Kapusta już od momentu wysadzenia w pole jest atakowana przez śmietkę kapuścianą. W związku z tym musi być już od samego początku chroniona. I taką sprawdzoną, bardzo dobrą technologią jest technologia Verimarku, czyli rozsada już na poziomie produkcji przed wysadzeniem jest traktowana Verimarkiem. Powoduje przede wszystkim bardzo dobrą ochronę przeciwko śmietce kapuścianej, ale również ogranicza występowanie pozostałych szkodników, które następują po śmietce. Kapusta była wysadzana dwudziestego maja, natomiast producent pierwszy zabieg insektycydowy zrobił pod koniec czerwca. To jest jakieś czterdzieści dni po zastosowaniu tego właśnie Verimarku.
W naszej technologii nawożeniowej PROCAM zawsze opieramy się na analizie gleby. Jest to stanowisko bardzo zasobne, jednak pomimo tego dwie sprawy wymagają doprecyzowania. Nawożenie azotem, stosunek potasu do magnezu. Naszym celem jest nie tylko uzyskanie najwyższego plonu, ale również uzyskanie najlepszej jakości kapusty do kwaszenia. Priorytetem tej strategii było uzupełnienie mikroelementów, makroelementów ze szczególnym naciskiem na zastosowanie azotu, ale w taki sposób, aby został on całkowicie zmetabolizowany. W uprawie kapusty na kiszenie nie można sobie pozwolić na przeazotowanie, gdyż wpływa ono negatywnie na jakość surowca, a przemiany azotu w momencie zbioru nie powinny już zachodzić.
Lepiej użyć mniejszych ilości azotu i jednocześnie wspomóc jego metabolizm. Prosan Max S zastosowany na tej plantacji sprawdził się tutaj doskonale, ponieważ zawiera właśnie potas w formie siarczanowej. Dlatego możliwe było uzyskanie wielu y, pozytywnych aspektów, takich jak y, wysoki plon, wysoka jakość surowca do kwaszenia, jak również bardzo dobry stosunek nakładów do uzyskanego y, plonu i jego jakości. Drugą sprawą, jaką należy się zająć tutaj na tym stanowisku i zrobiliśmy to, jest to stosunek potasu do magnezu. Wysoki magnez zaburza nam stosunek do potasu. W takim przypadku, pomimo zastosowanego standardowego nawożenia solą potasową jesienią, zaleca się zwiększenie nawożenia potasem przy jednoczesnym unikaniu magnezu. Prosan Max S spisał się tu doskonale, zawiera bowiem potas w formie siarczanowej.
Oprócz takich codziennych, częstych może lustracji na polu, musimy się wspomagać pułapkami. I tak, w przypadku drugiego i trzeciego pokolenia śmietki wystawiamy pułapki feromonowe, kominowe. Na tantnisia pułapki feromonowe trójkątne. Natomiast na pluskwiaki wystawiamy tablice żółte, to w przypadku mączlika i mszyc, natomiast w przypadku wciornastków tablice niebieskie. I to obserwacja, analiza tych pułapek pomaga nam na ocenę, na oszacowanie progu szkodliwości, liczebności tego szkodnika i podjęcia decyzji odnośnie terminu zabiegu.
Po okresie ochrony, jaki zapewniał nam Verimark, mniej więcej po pięciu tygodniach, zastosowaliśmy na tej plantacji acetamipryt wraz z pyretroidem. Był to Mospilan plus Karate. W następnym podejściu przyszedł czas na Benewię. Tutaj Benewia na tej plantacji zastosowana była wraz z adiuwantem olejowym i tak naprawdę zapewniła ochronę przez większość okresu wegetacji przeciwko insektom. Jest to środek działający bardzo kompleksowo na wiele grup szkodników i zapewnia również bardzo długą ochronę na plantacji. W następnym podejściu, po uzyskaniu informacji z naszych pułapek o zagrożeniach wciornastkami i mszycami, zastosowany był Spintor. W kolejnym podejściu i ostatnim, w momencie kiedy już główki tworzyły swoją masę, zastosowaliśmy preparat Afirm, który jest doskonałym rozwiązaniem przeciwko gąsienicom. Jak widać, plantacja jest zdrowa i zapewnia najwyższą jakość surowca, który jest bardzo istotny w tego typu produkcji.
Jak widać, mamy bardzo dobre efekty zastosowania preparatów insektycydowych. Po ochronie, jaki dawał nam Verimark, stosowaliśmy później preparaty, które chroniły nam plantacje przed wciornostkami, mszycami czy również gąsienicami. Dlatego tutaj na plantacji podstawą stosowania insektycydów było połączenie z preparatem Siltac, który tworzy taką siateczkę wychwytującą w sposób mechaniczny owady, wskutek czego populacja szkodników na plantacji znacznie się zredukowała. W naszej strategii nawożeniowej nie sposób nie wspomnieć o nawożeniu dolistnym. Tutaj na tej plantacji zastosowane było nawożenie nie tylko makroelementami, ale również mikroelementami zawartymi w, w linii do nawożenia dolistnego ProHorti Plus. Na początek, po ukorzenieniu się roślin, kiedy rośliny zaczęły zwierać już rzędy, zastosowaliśmy pierwszy raz aplikację ProHorti Plus P w wersji fosforowej. Fosfor jest bardzo potrzebny na start wegetacji roślinom posadzonym. Bardzo dobrze buduje system korzeniowy, co później przekłada się na pobieranie składników z gleby. Tu do ProHorti Plus P dodaliśmy preparat Natural Crop S L. Jest to kompleks aminokwasowy w dawce półtora litra na hektar, który bardzo dobrze poprawił pokrycie również preparatem roślin oraz sprawił lepsze pobieranie składników. Także to połączenie działa. W naszych strategiach nawożeniowych często proponujemy połączenie nawożenia dolistnego z Natural Crop S L. Tutaj widzimy efekty tego nawożenia. Drugi raz podeszliśmy do nawożenia dolistnego w momencie, kiedy główka zaczęła tworzyć masę. Drugą dawkę nawożenia dolistnego w formie wybitnie potasowej zastosowaliśmy w momencie, kiedy główki zaczynały już tworzyć plon handlowy. Także tutaj zastosowane było ProForti Plus K w dawce pięciu kilogramów na hektar. Również połączyliśmy go z Natural Crop S L w dawce dwóch litrów na hektarze. W okresie właśnie tworzenia intensywnego plonu rośliny potrzebują wysokiego potasu, dlatego tutaj mamy bardzo dobre efekty zastosowania takiego rozwiązania. Na tej plantacji zastosowany był dwukrotnie preparat Improver, który pierwszy raz zastosowaliśmy po ukorzenieniu się roślin. Improver jest biostymulatorem wspomagającym naturalne zdolności rośliny do przeciwdziałania warunkom stresowym. Drugie podejście, druga aplikacja Improveru była zrobiona wraz z pierwszym zabiegiem fungicydowym. Wówczas zastosowaliśmy zero przecinek osiem litra na hektar tego środka, dzięki czemu rośliny były lepiej zabezpieczone i przygotowane do zmiennych ciepło, zimno, zmiennych warunków pogodowych.